Witam, drogi brat i siostra. Dzisiaj zapraszam do refleksji nad potężną siłą modlitwy, szczególnie w trudnych czasach. Życie często stanowi nam wyzwania, które mogą wydawać się nie do pokonania, ale właśnie w tych momentach modlitwa staje się naszym największym sojusznikiem. Kiedy zwrócimy się do Boga w modlitwie, otwieramy nasze serca i pozwalamy w Nim wejść w nasze życie, przynosząc nadzieję i pokój. Pamiętaj, kto zaczyna dzień, który się modli, zakończy dzień dziękując. To poprzez modlitwę znaleźliśmy siłę, by stawić czoła burzom życia. Możesz przechodzić przez chwilę bólu lub niepewności. Wiem, że nie jesteś sam. Bóg nigdy nie zostawia waszego dzieci. Jest u Jego boku, gotowy zaoferować mu komfort i kierunek. Modlitwa to nie tylko prośba, ale dialog z Ojcem. Kiedy się modlimy, przyjmujemy nasze zwycięstwo, nawet jeśli otaczające nas znaki wydają się wskazywać na coś przeciwnego. Wiara popiera nas w chwilach dowodu i pomaga nam zobaczyć światło na końcu tunelu. Następnie zapraszam do przyłączenia się do mnie w modlitwie, podniesieniu Twojego serca do Boga i zaufania, że ma doskonały plan dla waszego życia. Niech Twoja dusza zostanie odnowiona przez pokój, który tylko może zaoferować. A pod koniec każdego dnia możemy pamiętać o podziękowaniu wszystkich otrzymywanych błogosławieństw, nawet tych, których nie widzimy od razu. Niech siła modlitwy oświetla naszą drogę i wzbudzi w nas nadzieję, że konieczne jest przejście dalej. O Boże, w trakcie trudności, przed którymi stoimy, zwracamy się do Was z otwartymi sercami, szukając siły, którą może nam zapewnić tylko modlitwa. Niech światło nadziei wejdzie do naszych domów i zaangażuje nas w pokój, który przekracza wszelkie zrozumienie. W każdej chwili udręki pamiętajmy, że jesteście po naszej stronie, podtrzymując nas bezwarunkową miłością. Panie, w czasach ucisku, modlitwą znaleźliśmy fundament pozostania stanowczy. Niech każde, które wychowujemy, będzie płaczeni o pomoc i uznanie, że jesteśmy zależni od Waszej łaski. Dziękujemy za możliwość dialogu z Tobą, za każdy oddech, który przypomina nam życie, które nam oddałeś. Pytamy Cię, Ojcze, które odnawia nasze mocne strony i zapewnia nam spokój niezbędny do stawienia czoła wyzwaniom. Niech nasza wiara będzie latarnią morską w burzy, oświetlając ścieżkę, która często wydaje się niejasna. Pomaga nam zobaczyć poza trudnościami i postrzegać rękę, kierując naszym krokiem. W każdej łzy rozlejemy, że możemy znaleźć nadzieję, że wybiegnie z Twojej miłości. Niech ból nie uniemożliwi nam spojrzenia w przyszłość, ale to zwiększa nas do coraz bardziej szukania Twojej obecności. Niech modlitwa staje się naszym schronieniem i zbroją przeciwko przeciwnościom. Panie, Dziękujemy za każdą chwilę pokoju, którą nam dajecie, nawet w walkach. Obyśmy pamiętamy, że wdzięczność jest potężnym sposobem na kontakt z Tobą. W każdym małym cudu nasze serca będą pełne pochwały i uznania dla Waszej życzliwości. Niech siła modlitwy dołączy do nas jako wspólnota wiary, w której możemy się wspierać w modlitwie i miłości. To razem możemy podnieść nasze głosy w piosence nadziei, pamiętając, że wszyscy jesteśmy synami i córkami tego samego Twórcy. Niech nasz związek w modlitwie będzie świadectwem Twojej przekształcającej mocy. W każdej myśli o zniechęceniu Twoja obecność zapewnia nam komfort i odnowienie. Obyśmy ufamy, że nawet gdy wszystko wydaje się stracone, nigdy nas nie porzucasz. Pomaga nam zobaczyć piękno w każdej sytuacji i uczyć się z każdego wyzwania, jakie przedstawia nam życie. O Ojcze, niech nasze serca zawsze będą do Ciebie skłonne, szukając Twojej mądrości w każdej decyzji. Niech modlitwa staje się naszym codziennym nawykiem, świętym momentem, w którym znajdujemy prawdziwy pokój. Obyśmy uwolnili nasze lęki i znaleźć odpoczynek w Twoich kochających ramionach. Panie, niech nasza wiara będzie niezachwiana, nawet przed burzami, obyśmy pamiętamy, że Twoja siła jest idealna w naszej słabości. Niech modlitwa nas wzmocni i da odwagę, aby przejść dalej, ufając Waszym planom na nasze życie. Dziękujemy za każdy nowy poranek, za każdą okazję, aby zacząć od nowa. Obyśmy żyli każdego dnia z wdzięcznością, zdając sobie sprawę z błogosławieństw, które często pozostają niezauważone. Niech nasze serca zawsze otwierają się, aby otrzymać orientację i miłość. O Boże, niech siła modlitwy zainspiruje nas do bycia światłem w życiu innych, rozszerzenie naszej ręki i dzielenie się nadzieją, którą w Tobie znajdujemy. Pokój w świecie, który tak wiele potrzebuje. W każdym ciemnym rogu zostajemy przeniesione do Waszego światła, pamiętając, że modlitwa jest ścieżką, która prowadzi nas do miejsca bezpieczeństwa i miłości. Niech Wasz pokój, który jest tak głęboki, zalewa nasze serca i pomóż nam pozostać stanowczo w trakcie burzy. Panie, niech modlitwa nigdy nie staje się rutyną, ale prawdziwym pragnieniem do Ciebie. Niech nasze życie modlitewne przyniesie nam radość i transformację. O Boże, we wszystkich okolicznościach możemy pamiętać, że modlitwa jest aktem poddania się i pewności siebie. Niech każde słowo będzie krokiem w kierunku Twojej woli i niech zawsze będziemy szukać Twojej twarzy. Obyśmy znaleźli Pana w każdym błaganiu, że Pan słucha i odpowiada. Niech siła modlitwy objawia się w naszym życiu, przynosząc nadzieję i pokój w trudnych czasach.
Obyśmy wytrwają, wiedząc, że Wasza wierność nigdy nie zawodzi i że pod koniec każdego dnia możemy spojrzeć wstecz i zobaczyć, jak bardzo rośniemy w wierze i miłości. O Panie, chwalamy Was sercami pełnymi wdzięczności, bo wiemy, że siła modlitwy nas łączy i wzmacnia. W trudnych czasach, gdy chmury niepewności wisi na nas, to w Tobie znajdujemy światło, które oświetla nasze drogi. Niech nasz płacz przyjdzie do Ciebie jako słodkie perfumy, podnosząc nasze nadzieje i przynosząc pokój naszym duchom. Dziękujemy za każde błogosławieństwo, które nam dajesz, nawet tych, których na pierwszy rzut oka nie widzimy. Wasza życzliwość jest jak rzeka, która płynie obfita i hojna, mycie naszych wątpliwości i obaw. W każdej szopie łzy uważamy, że jesteś naszym komfortem i naszą siłą w środku burz życia. Panie, pośród chaosu w Twoich ramionach znajdujemy schronienie. Twoje słowo jest latarnią morską, która prowadzi nasze kroki, więc chwalamy Was, bo wiemy, że nie jesteśmy sami. Niech modlitwa staje się naszym oddechem, ciągłym aktem dostarczania i zaufaniem do Twoich planów, które zawsze są dobre. Dziękujemy za pokój, który nam oferujesz, nawet gdy otaczający nas świat wydaje się rozpadać. Niech każda modlitwa będzie szeptem nadziei, przynosząc światło w ciemność i odnawiając nasze mocne strony. Wiemy, że kiedy spotykamy się w modlitwie, jesteśmy silniejsi, a Twoja miłość otacza nas jako płaszcz ochronny. O Boże, jak piękne jest wiedzieć, że możemy w każdej chwili wołać. Niech nasza wdzięczność stanie się aktami miłości, służąc otaczającym nas ludzi. Obyśmy byli instrumentami pokoju, przekazując Twoje przesłanie nadziei wszystkim, którzy przekraczają naszą drogę, szczególnie tych, którzy najbardziej jej potrzebują. W każdym gestie życzliwości, w każdym słowie komfortu czujemy, że Twoja obecność działająca na nas. Obyśmy byli światłem w życiu innych, odzwierciedlając Twoją wielkość i miłosierdzie. Kiedy się modlimy, nasze głosy stają się harmonijnym chórem, wychwalając Waszą majestat i dziękując za nieskończoną łaskę. Panie, jesteśmy wdzięczni za każdy nowy świt, który zachęca nas do rozpoczęcia od nowa. Każdego dnia odnawiamy nasze nadzieje na Was, co zawsze zaskakuje nas Twoimi błogosławieństwami. Niech nasze serca wypełnią radość, gdy pamiętamy obietnice, które dokonałeś, bo wiemy, że jesteś wierny we wszystkim, co obiecujesz. Siła modlitwy uczy nas ufać Waszym projektom, nawet jeśli nie rozumiemy. Niech każde wyzwanie jest okazją, aby zbliżyć się do Ciebie. O Panie, niech nasza wdzięczność będzie hymnem, który przypomina wszędzie. Obyśmy zawsze pamiętamy, że w każdej chwili smutku Twoja miłość nas wychowuje i daje nam siłę. Niech pewność, że jesteś z nami na każdym kroku, przynosi nam pokój i spokój, nawet w ciemniejszych godzinach. Dziękujemy społeczności wokół nas, przyjaźni, które nas wzmacniają i za rodziny, które nas wspierają. Razem wychowujemy nasze głosy, wiedząc, że razem jesteśmy silniejsi. Niech modlitwa będzie mostem, który nas jednoczy, przynosząc harmonię i miłość do naszego życia. Panie, w każdej modlitwie znajdujemy klucz, który otwiera drzwi dla nowych możliwości i nadziei. Obyśmy zawsze pamiętamy, że siła modlitwy nie tylko znajduje się w słowach, ale w naszej szczerości i pragnieniu połączenia się z Tobą. Z każdym nowym dniem odnawiamy nasze zaangażowanie w poszukiwanie Waszej woli w naszym życiu. Niech nasze serca przepełnią wdzięczność za wszystko, czym jesteśmy i mamy. Dziękujemy za małe rzeczy, chwile radości i lekcji, których wyciągnęliśmy z trudności. Obyśmy zdali sobie sprawę, że każde doświadczenie jest okazją do duchowego wzrostu i podejścia do Ciebie. O Boże, niech siła modlitwy zainspiruje nas do bycia bardziej współczującym i hojnym. Niech nasze działania odzwierciedlają Twoją miłość i niech będziemy lekkie w życiu tych, którzy są w ciemności. Niech każdy akt dobroci będzie rozszerzeniem naszej wdzięczności wobec Was, świadectwem Twojej miłości w nas. Panie, w każdym momencie zniesienia, że pamiętamy znaczenie zwrócenia się do Was. O zinchos w Was znajdujemy nadzieję, że odnawia nasze dusze i doprowadza nas do przejścia. Dziękujemy Bogu za każde doświadczenie, które kształtuje naszą postać i zbliża nas do Ciebie. Obyśmy żyli każdego dnia z wdzięczności, świętując Waszą dobroć i miłość, które nas otaczają. W każdej modlitwie znajdujemy nowy początek, nową okazję do nawiązania kontaktu z Tobą i z tymi, których kochamy. Obyśmy zawsze pamiętamy, że prawdziwa siła pochodzi od Was i że poprzez modlitwę jesteśmy przekształcani i odnawiani. Panie, w tym czasie trudności przychodzę do Ciebie z otwartym sercem. Pomaga nam znaleźć siłę niezbędną do stawienia czoła wyzwaniom, które pojawiają się na naszej drodze. Niech Twoje światło oświetli nasze umysły, przynosząc jasność i rozeznanie na decyzje, które musimy podjąć. Ojcze, wielu z nas staje przed codziennymi obawami, które obciążają nasze ramiona. Prosimy, abyś dał nam spokój, który pochodzi tylko od Ciebie. Umiłowany Bóg, w czasach niepewności możemy zaufać Waszemu planowi dla naszego życia. Pomaga nam pamiętać, że nawet gdy wszystko wydaje się zagubione, nadziei można odrodzić się w naszych sercach. Obyśmy trzymali się tej nadziei i pozwolić jej się rozwijać. Panie, często czujemy się samotni w naszych zmaganiach. Prosimy o zaangażowanie nas w Twoją miłość i w programie, że nigdy nie jesteśmy naprawdę sami.
Obyśmy poczuli Waszą firmę na każdym kroku, wzmacniając naszą wiarę. Tato, stawiając czoła wyzwaniom finansowym, prosimy o podjęcie każdej decyzji, którą podejmujemy, obyśmy zaufali Twojemu przepisowi i znaleźć bezpieczeństwo w Twojej opiece. Pomaga nam mieć mądrość w naszych wydatkach i być wdzięcznym za błogosławieństwa, które już otrzymaliśmy. Bóg w czasach bólu i cierpienia, że możemy zwrócić się do Ciebie w poszukiwaniu wygody. Niech Wasza obecność przyniesie nam ulgę i niech poczujemy Waszą uzdrawiającą miłość w naszym życiu. Niech każda łza zostanie przekształcona w świadectwo przezwyciężania. Panie, pomóż nam kultywować zdrowe relacje w naszym życiu, obyśmy byli instrumentami pokoju i miłości do otaczających nas ludzi. Niech dzięki naszym działaniom możemy odzwierciedlać Twój charakter i przynieść nadzieję na dotknięte serca. Ojcze, w czasach udręki niech Twój głos nas poprowadzi. Pomóż nam usłyszeć Twoją mądrość, a następnie ścieżkę, którą dla nas przygotowałeś. Obyśmy zaufali Twoim planom, nawet jeśli nie rozumiemy, co się wokół nas dzieje. Boże, prosimy Was, abyśmy dali nam odwagę stawić czoła wyzwaniom, które nas otaczają. Że przy każdej znalezionej przeszkodzie pamiętamy, że jesteście z nami, wzmacniając się. Pomaga nam wierzyć, że z Twoją pomocą możemy pokonać każdą barierę. Panie, niech modlitwa staje się istotną częścią naszego życia, obyśmy wylecili w Twojej obecności, szukając orientacji i wygody. Niech komunikacja z Tobą będzie stała, przynosząc pokój do naszych serc. Ojcze, pomaga nam kultywować życie wdzięczności, obyśmy rozpoznali małe błogosławieństwa życia codziennego i podziękuję im. Niech wdzięczność stanie się praktyką w naszym życiu, przekształcając naszą perspektywę i przynosząc radość. Bóg w czasach rozpaczy, czy pamiętamy Twoją bezwarunkową miłość? Pomaga nam rzucić na Ciebie wszystkie nasze obawy, wiedząc, że dbasz o nas. Niech zaufanie do Twojej miłości wzmacnia nas w trudnych czasach. Panie, niech będziemy lekkie w ciemności. Pomóż nam podzielić się swoją nadzieją z otaczającymi nas osobami, będąc źródłem zachęty. Niech nasze słowa i działania odzwierciedlają miłość, którą znajdujemy w Tobie. Ojcze, w obliczu lęków i niepewności, abyśmy mogli szukać Twojej siły, pomaga nam pamiętać, że w Tobie znajdujemy schronienie i ochronę. Niech wiara doprowadzi nas do awansu, nawet gdy droga wydaje się niepewna. Boże, niech zobowiązamy się do życia, które Ci się podoba. Pomóż nam najpierw szukać swojego królestwa, ufając, że wszystkie inne rzeczy zostaną do nas dodane. Niech nasze zaangażowanie w Ciebie doprowadzi nas do pełnego i obfitego życia. Panie, Niech Wasza obecność towarzyszy nam każdego dnia. Obyśmy obudzili się z wdzięcznością i spać w pokoju, wiedząc, że jesteśmy pod Waszą ochroną. Niech siła modlitwy utrzymuje nas mocno, nawet w trudnych czasach. Drodzy przyjaciele, chcę podziękować każdemu z Was za bycie tutaj, poświęcając szczególny moment modlitwie. Zawsze jest satysfakcjonujące widzieć tak wielu zjednoczonych ludzi w poszukiwaniu nadziei i pokoju, szczególnie w trudnych czasach, takich jak te, które żyjemy. W tej chwili pamiętamy, że siła modlitwy nas łączy i wzmacnia. Gdy modliliśmy się razem, budzimy nadzieję w naszych sercach i znajdujemy pokój, który tylko Bóg może nam zaoferować. Że ta pozytywna energia nadal prowadzi nas codziennie. Rok, przypominając nam, że nigdy nie jesteśmy sami. Zapraszam do dalszego modlitwy i zaufania Bogu z każdym krokiem. Modlitwa jest potężnym narzędziem, które pomaga nam stawić czoła wyzwaniom i pielęgnować wdzięczność w naszym życiu. Każdego dnia zarezerwuj chwilę, aby połączyć się z boskością, zastanowić się nad swoimi błogosławieństwami i odnowić swoją wiarę. A jeśli podobał Ci się ten moment, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i udostępnić ten film znajomym i rodzinie. Połączmy to przesłanie nadziei i zachęty, aby więcej ludzi mogło dotknąć mocą modlitwy. Dziękuję bardzo za Twoją obecność i niech Bóg Was błogosławi. Kontynuujmy tę podróż wiary i miłości razem.